Witajcie w kolejnym odcinku naszych latających wysp. Ała, ała, ała.
O.
Jest ze mną Krawcu.
Siema.
Ja właśnie spadam. Zabijesz go, czy nie?
Czy jak? No.
No to dobrze, i dzisiaj pościnamy trochę drzewa. I połączymy, znaczy ja połączę te wyspy, które widzicie u mnie, a Krawcu dokończy dom, tak?
Drzewa.
Chyba że zbudujesz nowy, bo coś tam mówiłeś.
No. Nie, nie, nie bij go, chodź na dwór.
No kurczę.
Bo deszcz pada.
O.
Dobra. A nie.
Szkoda, że tak obok wyspy respi.
Dobra.
Czyli ja już mam 4 dedy na początek. 4-0, nieźle.
Aha. Ja mam... Czy jeszcze muszę coś zobaczyć?
No to zaczynaj coś budować. Ja będę łączył.
Muszę zobaczyć, na jakim dysk nagrywam. Dobra, na D.
No to dobra.
Dobra, to ja zacznę dom.
No dom, no zaczynaj, zaczynaj.
Znaczy kończę.
Kurczę, wkurza mnie ten Enderman.
A go już nie ma.
Ale tutaj jest obok, na drugiej wyspie.
Gdzie? Aha, tutaj jesteś.
No.
Tylko się nie patrz na niego.
Ja potem zrobię jakiś tutaj normalny ten mostek, bo jak na razie to jest taka prowizorka.
No. I tam drzewa pościnaj. O fuck, jakiś lag.
No pościnam, pościnam. Bo twój super pomysł na nowy dom dużo drzewa potrzebuje, tak?
Bo mam... Tak.
Kurczę. Aj. Wow. Wybuch nam. Biedny.
Wezmę perłę Endermana.
Aj, bije mnie. Mogłem wziąć miecz chociaż. A tak to mam drewnianą łopatę.
To ja mam miecz. To chyba.
Oj, kolejny. O. O, dziura!
O fuck, tu woda jest. Gdzie ty jest?
Ja.
Zabiłeś?
Ja? No zabiło mnie. Na szczęście nic takiego nie miałem, tylko narzędzie.
O fuck, Enderman idzie do mnie. Chyba nie. Gdzieś poszedł. Dobra.
Masz miecz?
Miecz mam. Chodź.
A wiesz co ja sobie zrobię?
Drewniany masz. A mi niepotrzebny, bo tak będę budował.
Ale ja chcę taki lepszy.
No fuck. Straciłem tylko perłę Endermana.
O. Co to daje?
Perła?
No.
Że może się teleportować.
Aha.
No kurde.
To chyba tam się możesz teleportować gdzie to rzucisz, jakoś tak to było.
Tak.
No. Ale wybuchają nam tutaj strasznie.
Wezmę sobie 3 chleby.
Jeszcze zombiak. No! Ja! Kurczę, to będzie chyba mój rekord. Jak sądzisz? Mój rekord będzie? W zabiciach?
No.
Znaczy, kurczę, no i leje mnie jeszcze ten. No spadaj. No. No. Cholera. Siódmy, ósmy raz.
Zbieraj te drewno.
No mam.
Czy porozwalaj to. Mam tutaj.
Łap. Łap. Łap drewno.
Nie, nie, porozwalaj to. Mam tutaj. Muszę sobie siekierkę zrobić.
Zrób wejście na górę, to będę do ciebie tam wchodził. Masz to drewno, bo ja idę dalej. Znowu tam.
Dobra, siekierę muszę zrobić. A nie mamy kamienia.
Mamy w tym, w piecyku.
W piecyku? Co w piecyku robi?
No bo przepalałem.
Po co?
No na tą blika przedtem mi zostało.
Aha, wtedy. Fuck. Weź daj mi tą siekierkę.
Masz. No.
No jeszcze raz.
No.
No chodź tutaj rzuć. Tu. Nie tu. Tu. Gdzie ja stoję.
Masz.
O.
I to drewno też sobie weź.
No. Tylko nie wiem, czy będę musiał cały dom rozwalać.
Wow, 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 wow. Dobra, teraz przeżyję. Już nie masz szans, żebym jeszcze raz spadł.
Ile już nagrywamy?
5 minut.
Dobra, to sprawdzaj czas.
<laughs> Będę sprawdzał, będę. O. Dobra, ja tutaj pozbieram to i połączę się jeszcze z tamtą wyspą. Dobra, rozwalimy tego.
Tutaj jest drzewo.
Aj! Aj, aj! No i wybuch kolejny. Kurczę, dwa serduszka mam. Ja! Jednak mogę jeszcze raz zginąć.
Spadasz?
Jak na razie cały czas ginę. Nieźle, nie?
No.
Dobra, ale moje rzeczy zostały tam. Tam w środku, na tamtej wyspie.
No.
Także... Tak do końca to nie zginąłem.
A tobie jak tam idzie przebudowa domku?
No to jeszcze nie zacząłem.
Aha. Kurczę. Ja... No... Ale mamy mięcho. Dawaj. No i znowu mam dwa serduszka. No, mam miecz. Rozwalę cię. Haha, rozwaliłem. Ale tu idzie kolejny.
Gdzie ty jesteś?
No, na tej trzeciej wyspie.
To weź sobie pochodnie.
Wow! Zombiak! Co mam wziąć?
Pochodnie.
Miałem, ale spadłem z pochodnią. O, mamy żelazo, mamy żelazo, tylko trzeba je wykopać!
To trzeba tam...
A!
Co ty tam robisz?
Aktualnie zabiło mnie. Chcesz, to możesz zobaczyć, co ja tu robię. Ja tu mam walkę. Mam poważną walkę z potworami.
Ja tutaj robię domek.
No właśnie, ty masz spokojną pracę, a ja tutaj muszę walczyć. Jeszcze tego potwora nie mogę uderzyć. No co jest? Ja... Ej. Stoję koło potwora, on mnie może, ja jego nie mogę. Co to za sprawiedliwość? Kurczę, ale ich tu jest.
No.
Zaraz zginę. Zginę, zginę. Albo jeszcze nie zginę, może nie zginę. Zginę, pół serduszka. Zginę. Na bank zginę. Nie ma szans, żebym przeżył. Wow.
To chodź i zjesz coś.
Ale ja mam ten full tych nóżek czy czegoś tam.
No to za chwilę ci się zregeneruje.
Dobra, ale mnie tutaj strzelają. Pół serduszka, pół serduszka, pół serduszka, nie! Po mnie. Kurczę. Ciężko, ciężko. Ach.
Na razie dom wygląda jak jeden kloc.
No bo się wzięli za jego budowanie i wygląda jak wygląda.
Nie pyskuj.
No to zrób jakiś normalny dom.
No to mam wizję i robię.
<laughs> Masz wizję. Steve Jobs wersja 2.
Pach, pach, pach. I tutaj ściana. Tak, tak.
Dobra, mamy wełnę, mamy wełnę. Dobra, mamy mięcho.
Ściana.
Siekiera. No spadaj, spadaj, spadaj. Spadaj.
To, ściana.
O, dobra.
Nie, taki mały nie będzie.
Gincie! Wiesz, że tu jest zombiaków? Pomógłbyś!
To ja tu dom robię, kazałeś mi.
No dobra, ale... Dobra, jak mi się uda teraz przeżyć, to będzie to niesamowita rzecz. Tylko że idą do mnie te zombiaki. Ale może się uda mi przeżyć. Dobra, teraz biegniemy szybko. Nie! O, dobra, żyję. Uff.
Dobra. Idę do ciebie tam z dostawą jedzenia, strzał i dwie wełny będziemy mieli.
To fajnie.
Kurczaki by się przydały, bo chyba z piór można było robić wełnę? Nie. Z czego można było?
Z nici.
A, z nici, no właśnie. Z piór to się robiło chyba strzały.
No, z piór strzały.
No.
Później porobię otwory na okna.
Dobra. Idę dalej walczyć. Wow, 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 ale tutaj jest ich.
Muszę porobić ten.
Pat jeden, ale tu jeszcze ich jest 20. Kurczę, 3 serduszka. Oj, Enderman! Enderman, nie, nie, nie! Enderman! Jeszcze zombiak, pół serduszka. Coś mnie leje tu. Coś mnie tu leje. Tu jest jeszcze zombiak, a niedobrze. Schowa.
Okej.
O, creeper obok mnie! Masz Co?
Ile już jest?
Mówisz?
Ile już jest?
10 minut.
Ale nie, zabójstw twoich. Fuck.
Macie listę, możecie sobie zobaczyć. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7. Nie wiem, ale dużo. <laughs> Z 14.
Uff.
A twoich?
0.
Aha. Dobry jesteś. No tutaj też mamy żelazo. Wow, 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 wow. Giń, giń, giń. O, zginie teraz. Zginie. No i co? O, jest. Mamy kości.
Jak to wygląda?
Nie wiem, bo ja teraz mam tu walkę. O! Zombiak uderzył tego, szkieleta.
To się biją. A gdzie ty jest?
Coś mnie leje, coś mnie leje. A, tu jest ich spawn. Wow. Uciekamy stąd, uciekamy.
Gdzie ty jesteś?
No tu!
No ale gdzie tu?
Patrz! Tu, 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 tu.
Gdzie?
Widzisz mnie?
Nie.
No, za tobą, odwróć się.
Tu?
Tu.
O tu.
Skaczę, widzisz?
No, tu gdzie ty byłeś przed chwilą?
No tu, w tej dziurze.
Ha, w dziurze.
No. Badałem okolice.
Zobacz, jak to wygląda.
No fajnie, jak dom. Klockowaty.
Ty jesteś klockowaty.
Nie, twój dom jest klockowaty.
No, ty będziesz miał ze mną dom, czy robisz osobny?
Nie, z tobą, z tobą. Pewnie. Dobra, mamy 3 kości.
Czy?
Ale zrobisz ten
Co?
drugie piętro, bo to ma być dom dwupiętrowy, tak nam kazali.
Dwupiętrowy?
No.
To masz tutaj.